Szczęść Boże, coś wam powiem. Człowiek przypisuje sobie bardzo wiele zasług. Nawet tych dzieł, do których nie przyłożył palca. I są stawiane takie pytania, na które nie ma dobrej odpowiedzi. Czy chrzest Janowy pochodzi z nieba, czy od ludzi? Odpowiedź, że się nie wie, jest jedyną słuszną, ale nie jest ostateczną odpowiedzią. Ludzki wymiar chrztu jest widzialnym znakiem niewidzialnej łaski. Tak zwykło się mówić o sakramentach. Wykonujemy podczas nich różne gesty i wypowiadane są słowa, które wskazują o wiele większe działanie. Czyny człowieka zostają uświęcone Bożym działaniem. Wydaje się to być proste. A jednak wiele osób nie dostrzega w nich niczego więcej niż jakichś tam gestów i znaków. Pozostając na tym poziomie, niczego sobie nie robią z mocy sakramentów. Właściwie z każdego z nich. Chrzci się, bo wypada. Przystępuje się do Eucharystii, żeby dziecko nie czuło się gorzej od rówieśników. Bierzmowanie przecież potrzebne jest, żeby chrzestnym zostać. Pokuta i pojednanie to takie zaliczenie dwa razy do roku. Namaszczenie chorych to zostawia się na koniec, bo przecież jeszcze nie umieram, żeby księdza wzywać. Kapłaństwo i małżeństwo czy jeszcze dziś mają swój pierwotny społeczny wymiar? Spłyciła się nasza wiara do znaków zewnętrznych. Jakby ów sakramenty straciły swą moc, by przebić się do serca człowieka i działać od wewnątrz. Może to człowiek tak bardzo się utwierdził w swoim przekonaniu, że jest panem życia i w ten sposób nie daje szansy tejże niewidzialnej łasce? Chrystus mógł sobie pozwolić na takie dyskusje z ludźmi, bo miał nad nimi niemałą przewagę. On doskonale wie, co tam siedzi w nam w głowie i co mamy w sercu. Bez otwierania naszych ust on już wie, do czego dążymy. Tyle że on miał autorytet wobec słuchających go z wiarą. Wobec tych bez wiary wykazywał się sprytem. Niegrzecznie jest odpowiadać pytaniem na pytanie, ale skoro to jest nierówna walka, to czy można używać takiej samej broni, jaką używają atakujący? Tym samym wykazał hipokryzję swoich przeciwników. Pokazał im prawdę, a ta okazała się zbyt trudna, niewygodna i wprawiła ich w zakłopotanie. Czego nas ten Pan dzisiaj uczy? Żeby wprowadzać w zakłopotanie innych ludzi? Nie. Ludzi mamy uszanować. My mamy sprzeciwiać się kłamstwu i obnażać je. Kłamstwo jest na wyciągnięcie ręki. Wydaje się być wygodne, bo pokazuje nam, jak zdobyć władzę, pieniądze, prestiż. Zdobycie tego wszystkiego niestety także jest fałszywe, bo zawsze znajdzie się ktoś przebieglejszy, kto ogra oszusta. Mamy kierować się innymi zasadami, nie zapominając, że tylko prawda daje poczucie bezpieczeństwa i pokoju. Kiedy jestem czysty wobec siebie, wobec bliźnich, wobec Pana Boga, nie muszę się niczego lękać. My swój spryt, jakim zostaliśmy obdarzeni, mamy wykorzystać do służby Bogu i Ewangelii.
Starsi i uczeni zamknęli się w swoim sposobie myślenia. Nie dali sobie szans na usłyszenie tego, co Bóg chciał im powiedzieć. My bądźmy otwarci. Wysłuchajmy do końca tego, co Pan nam mówi, zanim podejmiemy jakąkolwiek decyzję. Zaufanie Mu jest dobrym ruchem z naszej strony. Nie musimy mieć mocnej wiary. Wystarczy, że jesteśmy na nią gotowi. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.